Wow!
Coś tu jest nie tak! A! Gdzie ja jestem?
Luferku, proszę nie krzycz, bo zabiorę cię do mamy.
Ale ja jestem Spidermanem! A! Ja nie jestem no czemu mnie pchani? To jest wbrew zasadom wszystkich dzieci!
To kto chce kołysankę?
Ja chcę! Ja chcę! Ja chcę! Ja chcę!
No twój ruch. Jak to mój ruch? Jaki ruch?
No gramy w szachy, nie?
Ale ja teraz nic nie będę... Chwila, moment. Gdzie ja? Gdzie ja jestem?
Jesteś w domu starców, starcu głupi.
Chciałem ci wyznać, że nigdy w życiu nie tęskniłem za kimś tak jak za tobą i widziałem ten twój list. Kocham cię, Wednesday. Ło, mogę dotknąć? Zanim odcinek się zacznie, kochani, zasubskrybujcie kanał właśnie tutaj, jeżeli chcecie dołączyć na nasze serie. Kliknijcie subskrypcję, zostawcie dzwona, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Niech Wednesday wróci! To może właśnie ty dołączysz na nasze nagrywki. Pamiętajcie też, że jeżeli chcecie z nami nagrywać, to możecie też kupić wspieranie emeraldowe. Kliknijcie opcję wesprzyj, no i zapraszam was na nagrywki. Wszystko jest fajnie opisane na społeczności na moim koncie YouTube. Oglądajcie dalej.
Nie.
O, a dlaczego?
Nie ma takiej opcji nawet.
Ale ładnie się świeci, to wygląda jak jakieś...
Odsuń się.
Ała, ała, ała.
Nie. Jak mówi nie, to oznacza nie.
Skąd pan w ogóle zna Przemka?
To, skąd znam Przemka, jest mało ważne i mało istotne w tej chwili. Ważne jest to, co mi powiedział.
A co panu powiedział?
Że z twojej winy po części zginęła dziewczyna. To doprowadziło do ciągu zdarzeń, które nie powinny się wydarzyć.
Na przykład jakie?
Na przykład, że jej ojciec Gomez, szukając sprawcy, uśmiercił 20 osób. I to było niepotrzebne.
Co?
Ta sytuacja spowodowała wiele nieszczęść, dlatego będziemy musieli to naprawić.
Ale jak naprawić, proszę pana?
Za mną.
O, ja cię kręcę! Ale jest pan jakimś doktorem jakim?
Doktorem.
Ale jak się pan nazywa? O, ale ma pan fajne stroje. Podobało mi się. Ten też jest fajny. Pasuje to panu.
To nie są moje stroje, chodź za mną.
Jak to nie? Ło, jakie pan ma okno. Ło! Miał tu! Ja cię kręcę. I co to za strój? Kapitan Marvel?
Nie interesuj się. Zapraszam na środek.
Okej, okej, spokojnie. Jesus.
Czyli nie jesteś już Spidermanem, tak?
No tak średnio, no chyba pan wie.
A wiesz, że przez ciebie wzrosło przestępstwo w całym mieście o 130%? Gdyby ta dziewczyna nie umarła, to to by się nie wydarzyło.
I co pan chce zrobić?
Użyć kamienia czasu.
I chce pan mi wmówić, że może pan cofnąć czas i zrobić... Nie, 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 nie.
No,
Ja myślałem, że Przemek jest poważną osobą, ale przepraszam, mój kumpel po prostu jest taki głupi, że on w to uwierzył. Ja przepraszam. Ja wiem, że wy macie jakieś...
ale w co uwierz?
że to jakaś sekta i tak dalej, ale ja w takie rzeczy nie wierzę.
Nie. Luferku, stój.
Nie, ja w takie rzeczy po prostu nie wierzę. Nie, ja nie chcę z panem rozmawiać na takie tematy, bo to jest po prostu, to jest jeden wielki żart.
Luferku!
A! Jak pan to P, T, P...
Usiądź, Luferku.
Ja nie chcę usiąść. A! Ja nie chciałem usiąść. Jak on to zrobił? Jak on to zrobił?
Herbaty?
Nie pijam herbaty.
Może piwa?
To już lepiej.
A więc ile lat temu się wydarzyła ta sytuacja?
Gum, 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 gum.
Luferku, ile lat temu się wydarzyła ta sytuacja?
10 lat temu.
10 lat temu. I kiedy przypada rocznica kolejna?
W zasadzie to dzisiaj.
No właśnie. I dlatego dzisiaj musimy tą sprawę załatwić. I dlatego dzisiaj cofnę cię o 10 lat wstecz, żebyś mógł wszystko naprawić.
Co? Nie, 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 ja nie wierzę w cofnięcie się w czasie i w ogóle i te sprawy i te.
Nadal nie wierzysz?
Nie no, wierzę. Po części tak, po części nie. Cofnie mi pan w czasie i Wednesday będzie żyła i ja będę... Ja już nie będę miał brody?
Tak, i ty masz... Nie będziesz miał brody i masz doprowadzić do sytuacji, w której ona nie umrze. Rozumiesz to?
Okej. Czyli będę musiał pokonać Hulka, tak?
Tak, będziesz musiał pokonać Hulka, ktokolwiek to jest.
No, taki zielony ten.
No to będziesz musiał go pokonać, jeśli jest to konieczne do uratowania Wednesday.
Okej, a jak chce pan to zrobić?
Właśnie tak.
Wow!
No ja jej wtedy mówię, że nie będę z nią chodzić, bo nie ma fajnych zabawek. No i ona się wtedy popłakała i sobie poszła.
Co ty dajesz? Ja ci kręcę. Nitik, słyszałeś to?
Słyszałem.
Ej, chwila, moment. Chwila, coś tu jest nie tak! A! Gdzie jestem?
Luferku, proszę nie krzycz, bo zabiorę cię do mamy.
Ale ja jestem Spidermanem!
Kto
A!
to jest?
Nie wiecie, kto to jest Spiderman? Co mam głos jak dziecko?
Nie. Nie. Nie.
Mam dziecko jak głos! Głos jak dziecko. Halo, halo, ej, ej! Pani jest tutaj szefową? Au, au, au.
Luferku, proszę się bawić. Czemu odwalasz?
Ale jak to, co, ja nie jestem dzieckiem, ja jestem dorosły!
Każde dziecko tak mówi. Proszę, idź już do zabawy.
Ja jestem dorosły, naprawdę mówię pani szczerze. Teraz pani nie pamiętam. Nie jestem dzieckiem, jestem dorosły. Ja nie jestem dzieckiem, no czemu mnie pchani? To jest wbrew zasadom wszystkich dzieci!
Luferku, masz nie wychodzić poza obręb.
Nie, nie wierzę, nie wierzę. Pikacz! Pikacz, Pikacz, my jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy kolegami, ja z tobą chodzę do szkoły, do klasy.
Ha? Ale my chodzimy do przedszkola.
Jak to chodzimy do przedszkola? Nie, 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 nie. Halo! Wypuśćcie mnie stąd!
Nie, nie jesteś w psychiatryku przecież.
Matrix! Ty jesteś wylosowany! Kiedyś cię wylosowałem, mordo, słyszysz mnie?
Nie.
No nie, nie wierzę. Ej, ciebie też wylosowałem, jesteś wylosowanym widzem! Nitixko na fide!
Tak, jestem, siema, siema.
O, dobra, dobra, dobra. Stary, to jest konspiracja. Ja się cofnąłem w czasie i jestem dzieckiem. Nie mogę być dzieckiem, nie jestem dzieckiem.
Co ty gadasz?
No nie jestem dzieckiem.
Stary, odwala ci totalnie. Przecież jesteś dzieckiem, widać to.
Nie jestem dzieckiem, jestem dorosły. Dobra.
Jest.
Powiem ci, ile to jest pierwiastek ze 144. 12.
Co to pierwiastek?
Co to znaczy dodać?
No dodać to jest dodawanie, odejmowanie, dzielenie, mnożenie. Nie jestem dzieckiem, nie jestem dzieckiem, nie jestem dzieckiem, nie jestem.
Jesteś.
<gasps> Jakie fajne pika. Nie jestem dzieckiem, nie jestem dzieckiem.
Dobrze, kochani, pora obiadowa. Proszę wyjdźcie.
Nie!
Jej!
Nie jestem dzieckiem, nie jestem dzieckiem, nie jestem dzieckiem, nie jestem. Ej, mordo, to jest moje miejsce, ja tutaj zawsze piję mleko. Ej, nie jestem dzieckiem. Czemu się to miesza? Nie jestem dzieckiem. Co oni ze mną zrobili? Upodlili mi. Doktor Strange, znajdę go. Wyjdę z... O, ja w sumie stąd wyjdę. Dobra. Otwieraj, otwieraj. No dlaczego to jest zamknięte? Otwórzcie mi! Nie jestem dzieckiem. Wypuśćcie mnie! Nie!
Luferku, znowu próbujesz uciec?
Nie, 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 nie. Wcale nie jestem ten, no.
Proszę usiądź.
No, świetnie, super, tak, najlepiej. No jeszcze mi zarąbali miejsce. Ej! Bo ci smoczka zabiorę. Yoshi, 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 cześć! Chodzimy razem do szkoły, pamiętasz?
Nie chodzimy razem do szkoły, ja chodzę do przedszkola. A co to szkoła?
No szkoła to jest miejsce, w którym pójdziemy po przedszkolu. No co? Jakim cudem? Tutaj są wszystkie osoby, z którymi chodzę do szkoły, prawie wszyscy. Ja cię kręcę.
To co to szkoła?
Szkoła, to tam się uczysz wszystkiego do życia potrzebnego, no.
Każdy teraz dostaje mleko. Proszę je wypić do końca.
Mleko, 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 mleko. Nie, nie mleko.
Niam, niam, niam.
Ja nie chcę mleka, nie mogę mleka, przecież ja jestem, no, ja jestem dorosły. Pyszne tam mleko, co nie?
No.
Najlepsze.
Jakie piłem.
Najlepsze jest to, że dodają czasami truskawki, czasami czekoladę, a czasami inne takie te. No.
Serio?
No. Nie! Nie jestem dzieckiem!
Znowu?
Nie jestem dzieckiem!
Jesteś dzieckiem.
Nie jestem dzieckiem, nie upodlicie mnie!
To kto chce kołysankę?
Ja chcę! Ja chcę! Ja chcę! Ja chcę!
Ja.
Już wam czytam. Za górami, za lasami żyła sobie piękna królewna.
Nie jestem dzieckiem. Nie jestem dzieckiem. Nie jestem. Dobra. Okej. Dobra, zajęła się czymś innym.
Lufer, gdzie ty idziesz?
Cicho bądź. Idź spać. Idź spać.
Okej. Załóż go dla mnie.
O Jezu.
Gdzie idziesz? Gdzie idziesz?
Nieważne, idź spać, kładź. Nie, kładź się, cicho. Oj, oj, oj. Mam pomysł. Wiem, mam pomysł. Uda mi się. Jest. Dobra. Ja tych drzwi nie otworzę, otworzę je bez problemu. Da. Au, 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 au. Au. Dobra, włożę czubek smoczka tej butelki do tego. Nie. A. Jest! O.
Co to było?
No i dobra, muszę znaleźć tego doktora Strange'a i ma to odczarować! Nie wierzę w niego. Nie wierzę, że to zrobił. Wpuść mnie! Wpuść mnie, niewdzięczniku! Nie chcę być dzieckiem! Nie chcę być dzieckiem!
O, halo, znamy się?
Jak tu się znamy? Znamy się! Cofnąłeś mnie w czasie, durniu!
Zostałem cię w czasie w przyszłości, tak?
Tak!
Wiesz, tą sytuację da się wyjaśnić jakoś. Zawsze zdarzają się jakieś błędy po drodze.
Błędy po drodze, błędy po drodze, jestem dzieckiem! Mam pampersa, wiesz? Dwa razy do niego się skupkałem. Dwa razy! Wiesz, jak tu capi?
Kawy?
Śmierdzi! Nie! Nie, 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 nie. Nie przekupi mi pan żadnym soczkiem, nie przekupi mi pan żadnym piwem, żadną kawą.
Dobre?
Przepyszne, najlepsze truskawkowe. Z Pikaczem nasze ulubione. Dobra, ej! W przyszłości pan mnie cofnął w czasie. Tutaj jestem.
Tak?
Miał pan mnie cofnąć o 10 lat. Cofnąć się o jakieś 15.
Już to poprawiam, na spokojnie, no każdemu się może zdarzyć błąd w obliczeniach.
Na spokojnie, tak, na spokojnie, na spokojnie, jasne, na spokojnie. Cofnie mnie pan w czasie czy nie?
No tak.
Na pewno.
Na 100%. Wiesz, ile ja czasu w tym fachu już pracuję?
Ile?
Ponad 100 lat.
No, to ma pan całe szczęście, że pan mnie cofnął w momencie, w którym pan jeszcze był tym doktorkiem. Dobra. Okej, ja jestem gotowy.
Dobra, to uważaj teraz.
Wow!
Lufer, czemu nic nie robisz?
Ale o co ci chodzi?
No twój ruch.
Jak to mój ruch? Jaki ruch?
No gramy w szachy, nie?
Ale ja teraz nic nie będę... Chwila, moment. Gdzie ja? Gdzie ja jestem?
Jesteś w domu starców, starcu głupi.
Jak to, jak to? Nie, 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 nie. A! A! Nitix! To ty?
Tak, to ja.
O mój Boże, nie, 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 czy on to naprawdę znowu zrobił? Co za dureń! Jak ja wyglądam?
Jak człowiek.
Matko, sałatko.
Grasz czy nie grasz?
No nie, nie, ja chcę być białymi. Ja stąd idę, Pikacz, idę stąd, idę.
Nie idź! Zostań, gramy w szachy. Dokończ partyjkę.
Do widzenia.
Panie Luferku, proszę usiąść. Pana stan zdrowia nie pozwala, żeby pan wyszedł.
Ale ja muszę wyjść, muszę iść do doktora.
Proszę pan usiąść.
Doktora masz, durniu, na jutro umówionego.
No ja nie chcę na jutro, ja chcę na teraz doktora.
Chcesz na jutro? NFZ nie pozwala.
Jezus Maria! Znowu tutaj jestem, to jest ten sam budynek, tylko że nie jestem dzieckiem, tylko staruszkiem. Co tu się dzieje?
O Lufer, kopę lat my się nie widzieliśmy, z 20 lat minęło.
Jak to?
O nie! Znowu zapomniał, gdzie jest i kto to jest. Proszę pani, on znowu ma problemy z pamięcią.
Proszę usiąść, panie Bredok.
Dobrze. Kim pani jest?
Co tu się dzieje? Ja nie jestem staruszkiem, ja nie jestem staruszkiem.
Chodź grać w szachy, a nie!
No dobra, idę grać w szachy.
No jak wtedy wybuchła wojna, to powiedziałem jej, że ją kocham i mieliśmy piątkę rzeczy, no dzieci, ale wybuchła wtedy wojna.
Pikacz, nie wybuchła żadna wojna, durniu.
Ale przecież jest teraz wojna.
Nie ma żadnej wojny!
No jak nie ma? Nie widzisz tutaj rozwalonego budynku?
Jezus Maria, ja chcę stąd wyjść, ja chcę stąd uciec, ja chcę stąd wyjść.
Ja też.
Tylko ja muszę... A! Mój kręgosłup! Boże!
Standard.
Au, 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 au.
Usiądź.
Au, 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 au.
Panie Luferku.
Staruszek na pasach!
Nie.
Szybko, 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 szybko.
Panie Luferku.
Ja do doktora, mówię pani szczerze.
Doktora pan ma jutro.
No ja chcę na teraz, ja potrzebę mam.
Nie potrzebuje pan teraz. Proszę usiąść.
Jak wam powiem teraz, to wszyscy się kładziecie i mówicie, że umieracie z bólu. Bo ja muszę stąd uciec. Pomożecie mi? To pomożecie? Dobra, dobra, więc pamiętajcie. Jak powiem teraz, łapiecie ją za nogi i ja uciekam, dobra?
Dobra. No dobra.
Dobra, widzicie ją, gdzie ona jest? Gdzie on tam jest, uwaga. Proszę pani, może pani podejść na chwilę?
Jasne.
Dobra, uwaga.
Czym pomóc?
Łapcie ją!
A! Co wy robicie?
Łapcie ją, łapcie! Zabiję doktora Strange'a. Matko sałatko, jak ja wyglądam! Otwieraj te drzwi, durne! Otwieraj!
Halo? Znamy się?
Jestem tym chłopakiem, który przyszedł do pana i miał się cofnąć w czasie o 10 lat!
A to ty, kopelat, jak udało się wszystko?
Nie, nic ci nie udało, cofnąłeś mnie, ty mnie nie cofnąłeś w czasie, tylko dałeś do przodu!
Do przodu?
Do przodu o jakieś 40, au, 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 au.
O Boże. No, tak jak ci mówiłem, zdarzają się te błędy nawet i dwa razy.
Dwa razy?
Wiesz jak to jest, zawsze mówią do trzech razy sztuka.
No, do trzech razy sztuka.
Więc wszystko według moich obliczeń...
Jak znajdę swoją laskę, którą się podpieram, to ci dam takie 3 razy sztuka, że będziesz miał tylko 3 zęby! Naprawiaj to! Ała, ała, ała.
Spokojnie.
Masz jakiś programik telewizyjny, coś takiego, coś na uspokojenie, jakaś meliska?
Nie bardzo.
Ja chcę telewizor, ja chcę Modę na sukces oglądać.
Ej, dziadku, musimy cię cofnąć w czasie, wracaj tutaj.
Żadne cofnanie, nie, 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 nie. Żadne cofanie w czasie.
Ale pamiętasz, miałeś misję, musiałeś wszystko naprawić.
Co miałem naprawić? Miałem naprawić kiedyś Passata, ale niestety miałem dachowanie.
A pamiętasz kogoś takiego jak Wednesday?
Wednesday. Nie pamiętam. Wednesday, a wiem, wiem, wiem. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Chodź tutaj.
Po angielsku poniedziałek, wtorek, czwartek, niedziela i sobota.
Nie, nie o to mi chodzi. Idziemy na dół, już, teraz.
Nigdzie nie idę.
Na dół.
Wow! O! Telewizja, włącz mi Modę na sukces!
Żadna moda na sukces. Ten telewizor był tutaj tylko po to, żeby zwrócić twoją uwagę, żeby te twoje szare komórki już wygasające jakoś zareagowały.
No jak to? No dobra, co my robimy?
Muszę cię cofnąć ponownie w czasie, w odpowiedniej ilości.
Panie, mi chodzi o moje nogi, bo mi spuchły, co z moimi nogami? Pan jest doktorem.
Tak, jestem twoim doktorem, twoje nogi zostaną uleczone, tylko musisz mnie posłuchać.
Tak? O! Nie słyszę, co pan mówi!
Musisz mnie posłuchać!
Nie słyszę, może pan głośniej?
Jezu, ja się nie dogadam. A, mam to gdzieś.
O, światełko! Ua! Wkurzył mnie ten doktor Strange, kurde, najpierw zamienił mnie w dziecko, potem zamienił mnie w staruszka i nie chciałem mieć z 90 lat i problemów z pamięcią i z kręgosłupem. Co to było? Co to w ogóle było? Dlaczego on... A...
Luferku?
Wiesz, że nie odejdziesz stąd z informacjami, które posiadasz teraz.
Właśnie, że odejdę.
Nie odejdziesz.
No właśnie, że odejdę. No, kontynuując, już mam dosyć tego doktorka, denerwuje mnie i generalnie jeśli chodzi o time travel i cofnięcie się w czasie, to ja podziękuję. Ja już wolę być takim luferkiem, który jest troszeczkę starszy, który ma problemy psychiczne przez takie osoby jak pan.
Wkurzyłeś mnie teraz.
O! Co tu się... Co to jest?
Zaraz się przekonasz.
Ej, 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 ja się na takie coś nie pisałem, okej? Nie pisałem się na takie coś. Co to jest?
Wymiar lustrzany, panuje nad nim.
Ta? Niby jak?
Pokażę ci.
Wow! Wow!
Gdzie jestem?
Gdzie jestem? Ja?
Ej, Napraw to Ja jestem Luferek!
ja jestem! Co tu się dzieje?
Luferku!
Gdzie my jesteśmy?
Widzisz, teraz to jest twój największy problem.
Co wy robicie?
No halo, ale co tu się wydarzyło, no?
To nie jest mój problem! Ja jestem prawdziwy luferek!
Co tu się wydarzyło?
Stało? Halo!
Dlaczego jest tak dużo tych luferków?
Najprawdziwszej Gdzie jestem?
No, co tu się dzieje?
Kiedykolwiek! Doktorku, powiedz! Halo!
Dobra, dobra, słuchaj!
Przestańcie się pchać! Nie pchajcie się!
Ja zrobię co każesz, zrobię co każesz!
Ja jestem prawdziwy luferek! Gdzie my jesteśmy?
Nie, chcę być tylko jeden, chcę być tylko jeden!
Ja jestem prawdziwy luferek! Mój problem!
Aaaa! Za dużo!
Odsuńcie się! Co tu się stało? Halo!
Halo!
Mi stąd! Ja jestem prawdziwy
Spokojnie, niech jeden
Gdzie ja jestem?
luferek! No doktorku, powiedz!
Ja mówię, to ja tutaj, tutaj, no!
To nie, to ja, to ja! To ja!
Zdejmij zaklęcie!
Przestańcie się pchać!
O.
To prawdziwy ty?
Tak, to ja!
Nigdy więcej klonów twojego ciała.
Zrobię co każesz, naprawdę. Obiecuję, tylko nie rób nigdy czegoś takiego, okej?
Dobrze.
O. To był koszmar. To był koszmar. To był koszmar.
Wejdźmy do środka.
Okej. Okej. Pan powinien mieć ten, no, leczenie psychiatryczne.
Luferku, proszę się nie całować z Mary Jane.
No to już jak zwykle.
Co?
Tylko w policzek pocałowałam.
Co?
A zaraz by było.
No!
Skupcie się na lekcji, a nie.
Dlaczego ty mnie?
No, ale no.
O, dzwonek!
O, dzwonek.
Do widzenia.
Udało się!
Do widzenia.
Udało się! Jest!
Do widzenia.
Jest, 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 jest! Przemek, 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 Przemek!
Do widzenia.
E?
Mary Jane! Udało się!
No, no.
Ale to...
Ale co?
Wróciłem! Jestem! O, nie masz długich, nie jesteś już taki wysoki i ten!
O co ci chodzi? Co się stało?
Ja byłem taki cały czas byłem taki, no.
Lufer? No właśnie.
Jak to cały czas? Nie, byłeś taki wysoki i tak dalej, bo...
Bo tak o co ci chodzi?
No, jaki kotek?
No przecież wy jesteście razem, no.
No. No właśnie. Co się stało?
Bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. Dobra, ja słuchajcie, lecę do Wednesday!
Do kogo?
Ale...
Do Wednesday!
Jakiej Wednesday? A kto to jest Wednesday?
A kto to jest Wednesday?
Co oni gadają? Co oni gadają? Szybko, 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 szybko!
No ej, stój!
No stój!
Kto to jest Wednesday?
No właśnie, kto to jest Wednesday?
Wednesday! Wednesday, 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 Wednesday! O! Jest ich dom, jest ich dom, jest ich dom! Wednesday!
No, co tam u ciebie, tato?
Wednesday! Wednesday!
A dobrze.
Wednesday! O!
E?
Wednesday? Ty żyjesz. Chciałem ci wyznać, że nigdy w życiu nie tęskniłem za kimś tak jak za tobą i widziałem ten twój list. Kocham cię, Wednesday.
Ej, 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 ręce precz od mojej córki. Kim ty w ogóle jesteś?
Jak to kim jestem?
Jakiś, kurde, losowy chłopak przychodzi mi pod dom i próbuje całować moją córkę. Kim, za kogo się uważasz?
Ale pan mnie nie pamięta?
Tato, tato, odsuń się! Ja się z nim załatwię!
Aaaa! Nie, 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 nie!
Dobrze, córcia, weź go, zabierz stąd.
Uspokój się!
Tato, odsuń mnie!
Co? Co ty żeś tu za...
On
Nie, idę po siekierę, zaraz tu przyjdę.
Co tu się dzieje, widzowie? A, nie, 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 nie! Wednesday, uspokój się! Jestem
Dobra, córcia, jestem, zaraz go potraktuję tą siekierą.
twoim przyszłym chłopakiem! Jest pan moim teściem! Jezus Maria, nie, ja muszę ich pajęczyną splątać. Nie, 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 nie!
No to...